Już ponad dwa i pół tysiąca wniosków o wsparcie z tarczy antykryzysowej wpłynęło do Powiatowego Urzędu Pracy w Ostrzeszowie. Łączna pula środków z budżetu państwa, jaką dysponuje pośredniak na wspieranie lokalnych przedsiębiorców, wynosi dwadzieścia pięć milionów złotych. Jak dotąd rozpatrzono osiemset piętnaście spośród złożonych wniosków, z czego siedemset pięćdziesiąt pozytywnie. Beneficjenci otrzymają tak zwane mikropożyczki w wysokości do pięciu tysięcy złotych.
Jeżeli pracodawca chce, może wnioskować kwotę mniejszą, ale maksymalnie ta pomoc wynosi do pięciu tysięcy złotych. To jest pożyczka, którą udziela się pracodawcy, który prowadził działalność w roku bieżącym. Właściwie do dwudziestego dziewiątego lutego musiał tą mieć firmę zarejestrowaną. I wymogiem jest to, że to jest tak zwana pożyczka jakby bezzwrotna, ale pod warunkiem, jeżeli od momentu zawarcia z nami umowy nadal będzie wykonywał działalność gospodarczą przez kolejne trzy miesiące i po tych trzech miesiącach powinien się zwrócić z wnioskiem do urzędu o umorzenie pożyczki.
Pomoc ta skierowana jest do podmiotów zatrudniających do dziewięciu pracowników. Co ważne, na tym nie koniec, ponieważ ten sam przedsiębiorca może ubiegać się także o refundację kosztów wynagrodzeń w związku ze spadkiem obrotów.
Dofinansowanie właśnie do zatrudnienia pracowników jest realizowane jakby na, na trzech etapach. Pierwsza, pierwsza możliwość to są firmy nawet te jednoosobowe, nie zatrudniające pracowników, ale one również muszą po prostu udokumentować, że miał miejsce spadek obrotów liczonych w okresie dwóch miesięcy tego roku bieżącego, analogicznie do roku ubiegłego. Czyli pracodawca, który ma powyżej trzydziestu procent spadku obrotów, ma możliwość właśnie otrzymać od nas dofinansowanie. Również ta firma jednoosobowa. Wtedy dofinansowanie będzie wynosiło tysiąc trzysta złotych plus pochodne.
Jak wiadomo, przedsiębiorstwa, które liczą na pomoc w ramach tarczy antykryzysowej, nie mogą zmniejszać zatrudnienia. Właśnie w tym upatruje się odpowiedzi na pytanie, dlaczego pomimo narastających trudności gospodarczych sytuacja na ostrzeszowskim rynku pracy pozostaje dość stabilna.
Pracodawcy oczekują po prostu pomocy i na razie nie decydują się na jakieś takie gwałtowne i radykalne ruchy co do liczby zwalnianych pracowników.
Na koniec kwietnia w Powiatowym Urzędzie Pracy zarejestrowanych było tysiąc osiemdziesiąt osiem osób, a stopa bezrobocia wynosiła cztery procent. To dane bardzo zbliżone do analogicznego okresu roku ubiegłego.
Dokonując jakby analizy tak, tego, tego, tego kwartału, no to od tego marca, kiedy miała miejsce właśnie już, już ta pandemia, zarejestrowało się u nas około osiemdziesięciu ośmiu osób. No, z tego część osób to właśnie były osoby rejestrujące się po tak zwanych powrotach. Mieli, przypuśćmy, niestawiennictwa, minął, minęła karencja, zarejestrowały się. Jak również, przypuśćmy, rejestrowały się osoby, którym no, nie przedłużono umów o pracę, ale takiego zdecydowanego napływu tych osób na razie żeśmy nie, nie zaobserwowali.
Nie oznacza to jednak, że możemy odetchnąć z ulgą. Wśród właścicieli firm narastają zniecierpliwienie oraz obawa o przyszłość. Nikt nie jest bowiem w stanie przewidzieć, jak długo potrwa obecna sytuacja i jak poważny kryzys gospodarczy będzie jej konsekwencją.
Z tego, co rozmawiamy z pracodawcami, wiadomo, no każdy czeka, żeby ruszyć pełną parą do, do, do swoich bieżących działalności, zwłaszcza gabinety fryzjerskie, kosmetyczne, których jest tak wiele po prostu na naszym terenie. Jak widzimy, nawet sprzedawcy już, już funkcjonują, już te sklepy, punkty handlowe są otwierane, natomiast po prostu no, nadal jest to oczekiwanie ze strony właśnie usług tych takich kosmetycznych.
Ubiegający się o wsparcie pracodawcy muszą pamiętać o konieczności starannego wypełniania wniosków.
Wielokrotnie mamy błędne wnioski, są jakieś takie tam, musimy dokonywać korekt. Żaden wniosek przez nas nie jest odrzucany, jeżeli po prostu spełnia te wymogi merytoryczne, ale jeżeli po prostu jest błędny, no to musi być po prostu poprawiony. Ale każdorazowo każda osoba jest wzywana i te sprawy formalne są uzupełniane.
Ze względu na dużą liczbę wniosków, jeszcze niedawno dziennie wpływało ich nawet dwieście pięćdziesiąt, wydłużył się czas ich rozpatrywania i realizacji. Oczekiwanie na pieniądze trwa obecnie około dwóch tygodni. Czy jest szansa, aby w przyszłości do powiatu ostrzeszowskiego wpłynęły kolejne fundusze z tarczy antykryzysowej? Jak odpowiada dyrektor Rycerska, póki co pieniędzy wystarcza, ale w razie zaistnienia takiej potrzeby można wnioskować o zwiększenie przyznanej dotąd puli.